Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mini Marcepan i dzisiaj ze mną jest Julek.
Siema.
No i gramy Rankeda dzisiaj.
Dokładnie.
Nagrywaliśmy odcinek i mi się nie nagrał.
Dobra, cichaj, bo mi się głos nie nagrał. Kupi głos.
<laughs> Pa, wydropił mi dzisiaj tak, jeden, bo z poprzedniego odcinka, no to chyba widzieliście, bo się już wrzuca, jak ja to nagrywam, ale no pewnie już widzieliście, że dropnąłem pistolet tam, no widzieliście, ale najbardziej się cieszę z karambitu. Ale szczerze to bym wolał tego remixa lub y, y, tą sikierkę, albo nawet nie, karambita, albo ten ostatni. No bo te, te resztę, no to dla mnie one są takie średnie. Nie podoba mi się ten kurik, kukri, kukri mi się nie podoba, taktul też mi się nie podoba. Tactile Axe mi się podoba tylko ze skinem. Remix, y, karambit lub y, Balisong. A ty, Julian?
Ale co, nie jestem w temacie, sorry.
No, no, noże. Jaki byś chciał.
Aha.
Ja karambit, remix albo Balisong. Znaczy, no, bo...
Ja karambit. Mm, może...
Bo, dla, bo, ten, bo ten remix też fajnie jakby dajesz przeładowanie jakby, no że nie możesz ten, no to tak sobie obraca, tak samo z brońmi.
Mm, ja karambit, y, Taktul i może Balisong.
Ja tak tula nie. Ja remix, karam...
Albo remixa.
Ja remix, karambit i Balisong.
Oprócz y, tego knify, kurki i ta, ta coś tam.
Znaczy nie, sikier bym chciał, ale ze skinem, bo tak to to mi się nie podoba.
No nie widać teraz skinów i to jest ten minus.
Kuriki, kuriki to jest bardziej taka jakby można powiedzieć, że maczeta, a więc to, to jest tak, to można powiedzieć, że to jest takie sam...
Kuryki mi się bardzo nie podoba, ale to nie, nie,
No, bo to można powiedzieć, że to jest takie same jak nóż i ym, po prostu wykrzywione.
nie czekaj, kuryki to które, yy, to jest, czekaj, to co myślę, tak?
Yy, po lewej stronie trzeci od końca.
No to jest to, to jest niefajne, to wygląda niefajnie tak.
No, ale ten, a, a ten tak cool to jest no praktycznie to samo co normalny ten, no więc mi się kuriki i tak cool nie podoba. Knifę, no bym wolał już nóż z skinem niż yy, no, ten nóż ze skinem, wejdź sobie w zwykły nóż i ten albo ten yy, po prawej stronie ostatni, albo ten yy, po prawej stronie przedostatni, yy, no w sumie pierwszy. No, a tak to, to ten kuriki to nie, nawet ze skinem, nawet ze skinem bym nie chciał i nie bym nawet tego, no nie, po prostu nie w moim typie można powiedzieć, bo nie lubię.
Ja po lewej i prawej,
No a ty?
Mm, nie wiem, co ja mam tam mówić. No, na pewno kurki.
Ten, też ten po lewej. Ja kurika nie chcę.
Ku, kukri.
Jakbym...
Kukri jest niefajny na pewno.
Te już trzy minuty dwadzieścia cztery sekundy. <laughs>
No.
Ten czas tak szybko minie.
No, musiałbym coś kupić, wiesz.
No bo już kupiłem chyba trzy pakiety.
No. No, mama ci kupiła, halo, halo.
No.
Ja bym kupił, ale teraz już nie mam na to hajsu i ty masz takie, wiesz, te, tą obniżkę, ale nie wiem.
High life.
Ja mam tutaj oszczędź, oszczędź osiem procent.
No bo też tu jest takie też dostępne oferty, no i no to to jest yy, no moim zdaniem lepsze. Ale tu też mo może z, yy, mam tańsze, bo kupiłem na przykład raz ofertę.
Przy droższej? Czy jak?
Znaczy, no pewnie to jest tak, że jak raz coś kupisz, no to się taniej, że na przykład jak ja mam to, bo pierwszy mój zakup w tej grze to było za sześć dziewięćdziesiąt, za chyba dziewięć złotych, czyli dwieście czterdzieści.
Aha.
No więc nie wiem. A il, ile masz przy najdroższym te dwa, dwadzieścia dwa koła?
Um,
Bo ja mam trzy, trzysta złotych, czterysta, czterysta, trzysta złotych, czterdzieści pięć.
czego? Aha.
Mm,
Najdroższy dwadzieścia dwa tysiące pięćset?
no ja mam trzysta czterdzieści cztery i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Trzy, tu wiesz ile ja mam? czterysta osiemdziesiąt.
Mm, to dużo.
No to jest mega duża różnica.
A rozumiesz te dwadzieścia dwa koła na skrzynki?
Stówę i
Poczekaj, ja sobie zobaczę. dwadzieścia dwa koła.
sklep.
dziesięć, dziesięć koła to jest pięćdziesiąt z normalnych skrzynek, a premium to jest trzydzieści pięć koła, dwadzieścia dwa koła to jest dwadzieścia dwa koła ile?
dwieście,
dwadzieścia dwa koła ile?
pięćset, pięćset.
pięćset. No to to jest trzydzieści dwie skrzynki premium i jeszcze stuwa ci zostaje.
No.
I, i wyobraź sobie, ile mogłoby ci no, noży wypaść.
No, znaczy tam noże też tak. Bo ci na, bo ty noże. Ja bym chciał mieć trochę, wejdź sobie w tą skrzynkę premium i pierwszy nóż albo drugi.
Pierwszy, ale T siedem
Yy.
czy T sześć?
No przy T siedem, no.
Mm, tego
Pierwszy i drugi na górze.
mm,
Ale od lewej i po środku.
od lewej i po środku. Chodzi ci o te, o te, o ten, o tą jakby można powiedzieć, że maczetę.
No. Katakomby.
A, no to ja nie, bo to są właśnie, ja nie.
Katakomb i...
Ja bym chciał mieć y, tego remiksa, tego, y, który jest, po le- jak są te trzy rzędy, to potem maksymalnie po lewej i y, przedostatni.
Albo ten remix po prawej. Ostatni. Też ten, też ten, ten karambit jest fajny.
Hmm.
No ale to jest dużo, no. Sześć minut gadania.
To sześćdziesiąt.
Sześć minut gadania. Dobra, to ja... Wczytało nas, a już chciałem wyła- rozumiesz, że już klikałem, żeby wy- wy- wychodzić z tego?
Tak?
No, już klikałem, żeby wyjść.
No typie, nie no. Czemu to zawsze jest, że czekasz najdłużej i wiesz?
Klikasz?
No ja cały czas naciskam. No i myk. Pewnie ja.
Dobra, dam pauzę. Dobra, Julka nie wczytało. No, to zagramy sobie grę o broń, bo odcinek trochę trwa, ten siedem minut gadania go nie chciało wczytać, bo nas wywaliło. No to zagramy sobie grę o broń i kończymy odcinek, bo trochę już to trwa. A pewnie wam się już nie chce oglądać, bo to na pewno to jest za dużo, wiem. Za dużo. Ale te siedem minut szybko zleciało, jak tak sobie gadaliśmy. Gramy. Jedziemy. Tak nam. Kur... Szóste miejsce. They touch me. Ty babcio. Chłop mnie zabił. Bo miał ochronę. Lamus jeden. Tak to bym go, wiecie, tam zjechał. Ha, Dobrze, że mnie z noża nie zabił, bo by mi rangę ukradł. Ja. Aha. <laughs> Nie, ta gra jest chora. Co? Jak mnie zabił? Aha, dobra.
Ja. Jak ten film będzie miał mniej niż... Jak ten film będzie miał mniej niż dwadzieścia minut, to ja jestem, kurde, księdzem. Chcesz... No, chcę, chcę jeszcze zabić innego typa. Znaczy, zabić jeszcze jednego typa. Chcę jeszcze zagrać jedną rundę, bo tam mi coś nie poszło. No i widzicie. Nie ma co grać tu. Bierz kolejny poziom. Dobra. Zdążymy zagrać jeszcze jedną rundę. Będzie szesnaście minut. szesnaście, bo około pięć minut trwa. Aha, to chyba będzie jeszcze jedna runda, bo y, wczytało mnie do gry, która już trwa i gościu jest na dziewiątym poziomie. No spoko. By, bywa też i tak. Hmm. O, łapie. Jak ja wiem, że my to wygramy, bo mamy chłopa, który jest na prowadzeniu, ale gra mnie wkurza, bo nie mogłem sobie pograć. Taka jest prawda. Pograć sobie nie mogłem. No, chłop zabił kogoś A W P, tak osę. Nie wiem, ale mi się wydaje, że w tą grę same nuby, znaczy tutaj teraz same nuby grają. Czyli ja też. <laughs> Chciałem. Zaraz wam pokażę. Yy. O, to, to jest, to on zginął. X D.
Na pewno nic nie zrobi już, ale może coś się uda. No, salony, w górę, w górę, w górę. A, już koniec. Dobra, to sobie <laughs> zagram jeszcze jedną rundę. Może to nawet dwadzieścia minut trwać, ale chcę dołączyć do jakiejś gry, która dopiero się zaczęła. I która będzie fajna, że wygramy, a nie, że taka, która, no, tak coś może być. Tylko szkoda, że ta drużyna, ale spoko. Grałem się i teraz wam coś pokażę. trzy, dwa, jeden i wow, fajnie to wygląda. Ocencie w komentarzach. Szkoda, że się nie nagrał odcinek wcześniej, bo z, z, graliśmy z Julkiem Rankeda i zabijałem mu ciągle chłopów z noża. Ciągle z noża ich zabijałem. Mam dziurawe, bo dostałem. Dobra, mam pierwsze miejsce. Yeah. Drugie ma jakiś Kuba Pro, ale już go ktoś wyprzedził. Kurde, zawsze się mylę i idę w te drzwi. O, o, o. Ha, mój frak, lamus. No jak on mnie zabił? Dobra, dobrze, że nikt mnie na razie nie wyprzedza. Mam przewagę dwóch poziomów, ale zawsze trzeba uważać. No, teraz jednego. Jak mówiłem. Małym błędem mogę przegrać. Małym błędem, no bo to jest prawda. Aha, dobra. Strzelam w chłopa tysiąc razy, a on nie dostaje, znaczy nie ginie po prostu. A powinien zginąć, wymrzeć. Jego rasa wyginęła tysiąc lat temu.
Dobra. Chłopu mnie przenika przez ściany. Nie ma jak to gra. Oho. Ale mnie dojechali. C W P będzie ko- kogoś trudno zabić. Ale uda się. Na przykład tych lamusów. Tutaj mam jednego. Ale się nie udało. No, no, panie. Jakby się ktoś pytał, czy mnie ręka nie boli od tego walenia w to łóżko, to odpowiem wam, że nie. Kurde, normalnie starowa, stalowa ręka. Hmm. No jak to możliwe? No wyprzedził mnie, byłem pierwszy. <laughs> Jak mnie ktoś jeszcze wyprzedzi. No wyprzedził. Dostanę zaraz załamanie nerwów. Kurde, ale dobra, dobra. Odzyskałem trzecie miejsce. Mm. Ale pewnie nie na długo, no mówiłem. Aha, dobra. Na ostatnim poziomie jest chłop. Musimy uważać, żeby nie wygrał, bo ja chcę wygrać.
Jak wiecie, mi bardzo zależy, żeby wygrać. I to jak bardzo. <laughs> Chłopie. Nie mogę zabić ich. Została mi, została mi przedostatnia broń. No i mówię prawdę, nie mogę zabić. Dobra, kończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Wiem, że jestem rage'owy, rage'o, ragerem, można tak powiedzieć, że rage'uję. No ale dzięki za odcinek, dziękuję za obejrzenie. Proszę o łapkę i subika z dzwoneczkiem. Dzięki, cześć. W opisie jeszcze będą kanały kolegów i ten Instagramy. Siema.